Serdecznie witam Państwa. Jutro myślę, że najważniejszy w tym roku mecz dla Śląska, czyli rewanż w pierwszej rundzie eliminacji do Ligi Europejskiej z zespołem ze Słowenii. Ten rewanż traktujemy bardzo, bardzo serio, bo wiemy, że wynik korzystny, na pewno to zwycięstwo gdzieś tam podniosło nasze morale i pokazało, że, że to jest dobry kierunek naszej pracy. Natomiast też zdajemy sprawę z pewnych mankamentów, które, które wyniknęły w tych me- wyniknęły w tym meczu. Aczkolwiek cały czas podkreślam, że wcześniej nigdy nie spotkałem, e, analizując różne momenty przygotowań zespołów hiszpańskich, angielskich, niemieckich, żeby zespół grał w drugim tygodniu przygotowań, ale taka jest specyfika naszej, naszej ligi i do tego musimy się dostosować, także na szczęście jest to trzeci tydzień przygotowań, także e, jest to na pewno każdy dzień jest plusem dla nas. Natomiast wracając do meczu e, jutrzejszego, e, nauczony też doświadczeniem z pucharów, wiem doskonale, że na pewno będzie to ciężki mecz. Dlaczego? Dlatego, że zespół ze Słowenii pokazał przede wszystkim bardzo dobrą kontrę, pokazał, że jutro nie będzie miał nic do stracenia i, i nasz zespół podchodzi, cały zespół podchodzi do, do tego spotkania z bardzo wielkim respektem. Natomiast znamy mankamenty e, przeciwnika, znamy jego mocne strony i myślę, że jutro będziemy starali się wykorzystać te mankamenty przeciwnika, a swoje mocne strony e, uwypuklić. Także to wszystko, co mam do powiedzenia w tym momencie.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Czy macie państwo pytania do trenera albo do Mateusza?
Mateusz, żona była zła, czy się spodziewała, że to tak się skończy, że prosto prawie z wesela <laughs> się musiałeś?
Nie no.
No przede wszystkim gratulujemy.
Tak, no to tak, sorry, od tego tak, zacząć, tak.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. No oczywiście to jest, to jest mój zawód, to jest moja praca i to jest normalne, że to jest wszystko zawsze na pierwszym miejscu, tak? I ja doskonale wiedziałem, że jeżeli zakwalifikujemy się do, do rozgrywek Ligi Europejskiej, to, to wiązałem się z tym, że będę na ten mecz jechał, tak? Wyszło jak wyszło. Wróciłem dzień przed, przed, przed weselem. Wszystko dopi- mieliśmy generalnie dopięte już dużo, dużo wcześniej, dlatego nie było z tego tytułu żadnych, żadnego stresu i wszystko odbyło się tak, jak powinno być.
Kolejne pytania, bardzo proszę.
No to tak trochę ciężko, bo to nawet się pobawić dobrze nie można było, żeby się nie stawić zbyt zmęczonym na trening.
Wszystko w miarę rozsądku, tak? Pobawiłem się, odpocząłem i jestem gotowy do, do pracy dalszej.
A jak wy odbieracie ten klub y, słoweński z tego, z tego co, co widzieliście, co graliście?
Do mnie pytanie, czy do trenera?
Tak, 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 tak.
Do mnie?
Ja wiem, że Że pan nie był w pierwszym składzie, ale, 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 ale jak to odbieraliście?
Tak, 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 ale no ja myślę, że to jest naprawdę dobra drużyna, która potrafi grać w piłkę. Pokazali na pewno w tym pierwszym meczu, że, że nie starają się tylko grać jakimś długim podaniem, ale też starają się dużo rozgrywać i grać atakiem pozycyjnym. Są mocni na pewno też z kontry i musimy się, no, musimy być przygotowani na to wszystko, tak, ale bierzemy wszystko pod uwagę i myślę, że ten jutrzejszy mecz rozegramy pozytywnie na naszą korzyść i uda nam się zakwalifikować dalej.
Ja mam pytanie do trenera Barylskiego. Panie trenerze, bo wy na pewno bardzo długo analizowaliście sobie, jak gra Celje i wy byliście zaskoczeni, że na tak relatywnie niskim poziomie zdarza się zespół grający, grający w taki sposób, bo tam gdzieś pojawiały się takie różne porównania, ma, małe Leverkusen, małe Chile, no tak dużo bardzo takich y, ofensywnych zagrań, na, na bardzo ryzykownych. Raczej słabe zespoły grają, no, dużo niższą kulturę gry prezentują.
No właśnie i to jest, to jest tak jak wcześniej powiedziałem, gdzieś tam nasz handicap, że nigdy, nigdy nie, nie lekceważymy rywala. Myśmy bardzo dobrze się przygotowali, byliśmy na, na meczu bezpośrednim, który, który e, oficjalnie był podany, że będzie grany o dziesiątej. Okazało się, że o dziesiątej w niedzielę grał zespół rezerw, natomiast e, my mieliśmy swoje informacje i byliśmy na tym pierwszym sparingu rzeczywiście w sobotę na godzinę dwudziestą, gdzie, gdzie grał pierwszy zespół i, i bardzo dokładnie z panem trenerem Łukaszem Czajką żeśmy przeanalizowali ten mecz, bo, bo, bo niewątpliwie e, sposób gry, już wcześniej dochodziły do nas sygnały, że jest młody trener preferujący bardzo nowoczesny e, sposób grania, preferujący, opierający się na, na e, jakby doświadczeniu, czy też na analizie gry naj, najlepszych zespołów, od Barcelony poprzez, poprzez te zespoły, e, które, które gdzieś tam grają właśnie taki, taki, taką piłkę, mimo że, tak jak mówię, pełny respekt młodego trenera, który gdzieś tam ma swoją filozofię gry i rzeczywiście ta kultura i organizacja gry jest na bardzo, na bardzo dobrym poziomie. Także do tego byliśmy, byliśmy przygotowani. Nasze analizy żeśmy rozkładali właśnie w taki sposób, żeby, żeby dokładnie każdemu zawodnikowi uświadomić, że mimo że to jest pierwsza runda kwalifikacji, wszyscy mówią Śląsk Wrocław, ok, to ja przypomnę, że zawsze wracam do tego meczu z Brisz, gdzie Śląsk Wrocław został pogrzebany przez wszystkich przed, porównywano budżety i wszystkie inne rzeczy, a jednak okazuje się, że, że piłka cały czas jest elementem, e, może taką dziedziną, która zaskakuje i ktoś mówi, i ten, kto mówi, że już wie o piłce wszystko, to w danym momencie myślę, że może zostać bardzo niemiło zaskoczony, bo, bo myślę, że nie ma takich ludzi, którzy piłkę zgłębili w taki sposób, że, że wiedzą o niej wszystko. Wiedzą dużo, mniej, średnio, ale, ale tutaj rzeczywiście żeśmy się bardzo dobrze przygotowali. Jeszcze raz Podkreślam, że jest to zespół, który, który naprawdę gdzieś tam ma swoją filozofię, e, trenera, który, który wprowadza tą filozofię i rzeczywiście tych zawodników, których już Państwo widzieli, myśmy widzieli, to jeszcze jest duża grupa bardzo młodych graczy, którzy też jest y, wdrażana w tą, w tą filozofię, w tą kulturę gry. Także rzeczywiście można powiedzieć, że, że, że to jest przeciwnik bardzo, bardzo wymagający na tym no, poziomie rozgrywkowym i dlatego tak bardzo trzeba podejść z respektem do niego.
Mariusz Wiśniewski, Polska Agencja Prasowa.
Trenerze, bardziej spodziewacie się tego, że oni będą chcieli się właśnie no, ze względu na ten niekorzystny wynik rzucić i szybko odrobić stratę, czy jednak y, szukać szans w tych swoich silnych kontratakach?
Tak, szczerze, szczerze myślę, że, że trener słoweński tutaj różne strategie stosował i do tych różnych strategii też musimy się przygotować. Nie chcę tutaj dywagować, czy oni zaatakują, czy się cofną. Po prostu przede wszystkim uczulamy zawodników na pewne, na pewne sposoby gry przeciwnika i jednocześnie jak mają reagować przy tych sposobach gry, bo tutaj nie chcemy narzucać, bo rzeczywiście w różny sposób potrafią rozgrywać, rozgrywać ten, ten atak, czy też pozycyjny, czy grę w ofensywie i na to, na to jakby uczulamy cały czas podczas już tych odpraw, które mamy naszych piłkarzy. Także tutaj nie, nawet nie chciałbym się odnosić, bo rzeczywiście ten, ten sposób może być różny, także, także na to musimy być przy, przygotowani, bym powiedział, na sytuacyjne takie podejście do, do meczu.
Kuba Pęczkowicz, Sportowy Wrocław.
Panie trenerze, w zespole przeciwnika jest dużo młodych graczy, który się na tyle spodobał, że chętnie widzielibyście go u siebie?
Szczerze mówiąc tak, rzeczywiście obserwujemy kilku graczy, aczkolwiek powiem tak, że mimo, że mówi się, że ci zawodnicy nie mają wysokich kontraktów i oczywiście tak jest, to jednak jeżeli odchodzą z klubu, to odchodzą za wysokie pieniądze mimo wszystko, tak?
Albo za darmo.
No dokładnie, jeszcze to, no, <laughs> no, ale, ale to się tak mówi, bo to yy, nawet jak patrzymy na słoweńskich piłkarzy, gdzie grają i w, w jakich kierunkach idą i dokąd idą, to trzeba powiedzieć, że na pewno przy tej nacji, która około dwóch milionów, to, to mają naprawdę wysokiej klasy zawodników, którzy grają w, w dobrych ligach.
No, mi to przyszło.
Także e, mamy, nasz dział scoutingu rzeczywiście ma pewne rzeczy i pewne procedury gdzieś tam e, przygotowane, aczkolwiek tak jak powiedziałem, to, to już im mniej, że tak powiem, informacji, tym jest lepiej dla, dla zespołu, który, który ewentualnie chce pozyskiwać jakichś graczy.
To zapytam może w ten sposób. A wpadł wam w oko ten czarny napastnik Sany? O, Omoredzie, Omoregie?
Eee, no, ja obserwowaliśmy tego, a natomiast y, ja jednak mimo wszystko mamy troszkę inne, inne spojrzenie na, na napastnika, którego, którego chcemy pozyskać. Mimo wszystko, że szukamy troszeczkę innego, innego typu e, charakterologicznego, czy też sposobu, sposobu grania tego zawodnika. Aczkolwiek na pewno jest to groźny piłkarz, tak? Jest to groźny piłkarz, tak jak, tak jak klasyczna dziewiątka, czyli zawodnik wykraczający, silny, e, sytuacyjnie działający, mniej może pracujący w defensywie, ale bardzo groźny w takich właśnie e, sytuacjach wykończenia, czyli to co to ta kontra, czy też e, przy dośrodkowaniach, także no, na pewno jest to, jest to ciekawy, ciekawy piłkarz, aczkolwiek tak jak mówię, mamy też swoje gdzieś tam typy, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy.
Trenerze, a jest taka, ja nie chcę powiedzieć data graniczna, ale jest taki, taki, nie wiem, wasze podejście, że sobie powiedzieliście, że jeśli do pewnego momentu nie będzie napastnika, to wy zaczniecie po prostu uczyć tej drużyny grania bez napastnika.
No, znaczy, to żeśmy już przeżywali, mamy...
Kawał jesieni pokazał, że się da i, i w Słowenii też się okazało, że się da.
Tak, tak, że e, e, obok mnie siedzący Mateusz bardzo dobrze wypełniał rolę napastnika, że może to jest też e, sposób grania, e, który... Ja znowu wracam do tego, co wielokrotnie mówiłem. Śląsk zawsze, zawsze e, stał na pomocy, tak? Na linii pomocy od czasów wcześniejszych, tak i teraz e, zawsze pomoc. To dopiero przyjście, powiedzmy, Marco Paixão zmieniło trochę sposób grania i rzeczywiście był taki napastnik, który strzelał, strzelał e, bramki jako, jako ta, ta, ta typowa dziewiątka. Natomiast Marco też e, ma pewną charakterystykę, która gdzieś tam wpasowuje się w ten sposób gry Śląska, także e, są dat granicznych e, nie ma, szczerze mówiąc, choć niewątpliwie chcielibyśmy szybko tego zawodnika, bo zdajemy sobie sprawę, że przy naszym sposobie pracy też to każdy dzień jest dla nas ważny. Mamy pewien system pracy i rzeczywiście zawodnicy, którzy przychodzą.
No właśnie, no bo załóżmy przyjdzie Vila i on przez kilka tygodni nic nie robił.
No dokładnie, przychodzi, przychodzi ktoś, ktoś kto, kto no, musi potraktować bardzo indywidualnie, bo rzeczywiście w ten system go wsadzenie, no to jest to problem, że może to yy, finalizować kontuzją, bo, bo rzeczywiście ten, ten poziom treningu wzrasta coraz, coraz, coraz wyżej i to jest jakiś problem dla nas, aczkolwiek no nie możemy też e, znowu być pod ciśnieniem ogromnym, bo wtedy e, się popełnia błędy, jak się nie jest cierpliwym i się samemu na sobie to ciśnienie wytwarza. Także tutaj musimy być bardzo cierpliwi, jeżeli chodzi o, o wybór, bo, bo nie ukrywam, że były dobre, dobre e, jakby i trafne decyzje, ale też były nietrafione decyzje, tak jak to w zawodowej piłce jest. Także tutaj musimy zminimalizować ten, ten procent nietrafionych decyzji.